Słuchajcie, lampa do Avensisa już jest rozebrana, oczyszczona. Ta obudowa nie jest jakoś zdeformowana, pogięta. Pozostałości starego kleju jeszcze są do usunięcia, ale to się zrobi chemicznie, a następnie nakłada odpowiednie primery. Przed sklejeniem to sobie będzie wysychać. A ja zajmę się światłowodem, który, no zobaczcie, tu jest już przygotowany do wymiany. Tak wygląda nowy, który będzie montowany, a tak wygląda wyjęty z tej lampy. Już macie odpowiedź, dlaczego nie mamy światła dziennego, dlaczego ten światłowód nie świeci, co się z tym dzieje. Po prostu on jest tak przytopiony, spalony, czarny, że nie przepuszcza wiązki światła w tą rurkę. No i taki teścik jeszcze, jak to świeci, jak to wygląda. Ta lampa oczywiście nie jest złożona. Zawsze testuję każdy element na każdym etapie, żeby nie było jakichś niemiłych niespodzianek, więc staram się reagować na bieżąco. Tutaj mamy uruchomione z nowym światłowodem. Światło równe, jasno świeci. Także po wymianie światłowodu wszystko działa. Witajcie, oto kolejny Avensis. Nie jest to jednak taki zwykły, tradycyjny, taki jakiego już wiele razy widzieliście, nie tylko u mnie, ale i na drogach. Ten egzemplarz będzie wyjątkowy. Mianowicie zostałem poproszony, żeby zrobić coś z tymi upalającymi się LEDami, z tym światłowodem, który się przypala, poprawić niejako fabrykę, tak żeby to już się nie działo. Dwa, jeżeli się uda upiększyć troszeczkę to, uatrakcyjnić. Już przestaję gadać, ja wam to muszę pokazać. Zobaczcie. Mamy fajne powitanie przy uruchomieniu auta. To jest światło do jazdy dziennej. Tutaj mamy, zobaczcie, to przygasa, staje się postojówką. Mało tego, po włączeniu kierunkowskazu ten białe światło przestaje świecić, a sam światłowód zamienia się w kierunkowskaz. I co udało się uzyskać? Ten kierunkowskaz jest dynamiczny, czyli taki przepływający. Po prostu zobaczcie, mamy taką wiązkę światła, która zaczyna się od strony grilla i podąża w stronę błotnika. Jak Wam się podoba?